Zapraszam Cię do mojego studia jogi online sylwiayoga.pl. Znajdziesz tam pełne praktyki jogi, wyzwania i medytacje. Niezależnie czy dopiero rozpoczynasz przygodę z jogą, czy jesteś już osobą praktykującą, ta przestrzeń pomoże Ci odnaleźć spokój, siłę i balans oraz pomoże w rozwoju własnej praktyki jogi.
Cześć, dzisiaj w wyjątkowych okolicznościach, troszeczkę inaczej niż na co dzień. Zapraszam Was do zapowiedzianego z okazji 10 tysięcy subskrybentów Q&A. Zarówno tutaj na YouTube, jak i na Instagramie mogliście zadawać mi pytania. No i podczas tego Q&A odpowiem na nie. Tak naprawdę jest nas już 11,5 tysiąca na tym kanale i z tego miejsca chciałabym Wam bardzo, bardzo podziękować za wspólną praktykę i za te wszystkie wspierające słowa w komentarzach. Jest to bardzo miłe, motywujące i zachęcające do dalszego rozwoju. Przejdźmy teraz do pytań. Czasem będę zerkała na telefon, ponieważ mam tutaj wypisane wszystkie pytania, tak żeby żadnego nie pominąć. Ile czasu praktykujesz jogę? Na jogę pierwszy raz trafiłam w 2017 roku, czyli mamy teraz 2024, czyli około 7 lat. Jak zaczęła się Twoja przygoda z jogą? Moja przygoda z jogą zaczęła się od tego, że chciałam zrobić szpagat. Na początku traktowałam ją bardzo fizycznie. Trafiłam na praktykę jogi przygotowującą do szpagatu na YouTubie i na początku właśnie tą praktykę sobie wykonywałam. Z czasem przechodziłam do innych praktyk, przez co poznawałam coraz więcej asan i po jakimś czasie, możliwe, że to było po około miesiącu, może dwóch, mój partner kupił mi matę do jogi, którą w sumie mam nawet do dzisiaj, mówiąc mi, żeby tak mnie zmotywować do tego, żeby zostać przy tej jodze, bo zauważył zmianę, która we mnie zaistniała po tej praktyce. I nie mówię tutaj o tym, że już umiałam robić szpagat, bo właśnie on zauważył, jak joga wpływała na mnie wewnętrznie. Zauważył, że jestem dużo bardziej spokojna, mniej zestresowana i tak tą matą, ja to teraz bardzo symbolicznie traktuję, tak zachęcił mnie do tego właśnie, żeby przy tej jodze pozostać. Ja sama jeszcze tego tak bardzo wtedy nie widziałam, ale rzeczywiście po jakimś czasie również zaczęłam dostrzegać te korzyści płynące z jogi, mimo że na początku stricte skupiłam się na tym fizycznym aspekcie. Jak zostałaś nauczycielką jogi?
Tak jak już w poprzednim pytaniu opowiedziałam, na początku ta praktyka była dla mnie czysto fizyczna. Po jakimś czasie stała się głębsza. Zaczęłam zauważać jej korzystny wpływ na moje samopoczucie, na takie głębsze zrozumienie siebie, swoich emocji. Przez to zaczęłam praktykować znacznie częściej, nawet codziennie, z tego co pamiętam. Lecz nadal ta praktyka była dla mojego dobra, była takim moim azylem, w którym mogłam poczuć spokój, mogłam się odstresować. I w tym czasie przeżyłam, był to taki punkt zwrotny w moim życiu, ponieważ zrezygnowałam z pracy, która nie dawała mi satysfakcji. Byłam księgową i tak naprawdę pracowałam mniej więcej 2 lata po zakończeniu studiów, ale już czułam, że to nie jest to. Skoro ja już żyję w tym wieku od urlopu do urlopu, ta praca nie daje mi satysfakcji, nie czuję się spełniona w niej, postanowiłam rzucić pracę. Miałam do tego przestrzeń, możliwości, dlatego to uczyniłam i chciałam dać sobie właśnie taką wolną głowę, przestrzeń do tego, żeby poczuć, co ja chcę w życiu robić, tak żeby kolejny krok, który podejmę, prowadził mnie do bardziej szczęśliwego życia, takiego bardziej spełnionego. Troszeczkę czasu mi zajęło to, aby do tego dojść. Nie było to łatwe. I pamiętam taki dzień, w którym, to było mniej więcej po 8 miesiącach, rozmawiałam z moją przyjaciółką, która zadała mi pytanie, gdybyś się nie bała, gdyby nie było żadnych oczekiwań wobec ciebie, żeby nie było żadnych lęków, jakby nie było żadnych lęków, to co byś mogła zrobić? I trochę tak nieśmiało rzuciłam, w sumie mogłabym uczyć jogi, że to jest coś, co wydaje mi się, że jest spełniające i że w sumie fajne. No i ona wtedy mi powiedziała, no okej, no to zrób teraz pierwszy krok, aby do tego doprowadzić. Ja tak, no nie, no co ty, gdzie ja nauczycielką jogi? Ale wróciłam do domu, usiadłam sobie z tym i w sumie pomyślałam, no dobra, jakby spróbuję, w sumie nic się nie stanie, jeżeli nie wyjdzie, ale poczuję, że jakiś krok robię. I już bodajże tego samego dnia, w sumie to wieczorem, szukałam kursów jogi. Na początku chciałam zrobić swój kurs w Indiach, było to dla mnie takie oczywiste, że tam, gdzie się joga zrodziła, tam chciałabym się jej nauczyć. I szukałam sobie kursów. Pamiętam, nawet teraz pamiętam, jak się czułam w tamten dzień.
Tak poczułam, że w sumie to jest do zrobienia. Jednak, jak już powiedziałam, rzuciłam pracę, więc nie miałam pieniędzy na tu i teraz, żeby pojechać. Zwłaszcza, że takie kursy są drogie. Postanowiłam wyjechać do Anglii, aby na szybko zarobić odpowiednią kwotę. Jak już zarobiłam pieniążki, to pojechałam na kurs, ale wyjątkowo wybrałam Bali. Tak w pewnym momencie zrozumiałam, tak poczułam, że Bali jednak jest tym miejscem, gdzie chciałabym tak ważny dla mnie kurs zrobić. No i pojechałam, zrobiłam. Było to w 2020 roku. Jaka jest Twoja ścieżka jogi? Jak ją odkryłaś i kto odegrał ważną rolę w tej drodze? Piękne pytanie i dało mi bardzo do myślenia, zwłaszcza właśnie w kontekście, kto odegrał ważną rolę na tej ścieżce, bo nigdy się na ten temat nie zastanawiałam. I w sumie nawiązując do poprzedniego pytania i mojej odpowiedzi, to właśnie mój partner, który dał mi tą matę, oraz moja przyjaciółka, która zadała to pytanie, niby błahe rzeczy, ale tak bardzo nakierowujące mnie na tą drogę. Więc wydaje mi się, że właśnie to są takie najważniejsze osoby oraz wszyscy ci przyjaciele, rodzina, którzy wspierali mnie na tej drodze, którzy nie pomyśleli, którzy mnie nie odwodzili od tego pomysłu rzucenia pracy i pójście za głosem serca, tylko byli ze mną i mnie wspierali, więc teraz tak sobie myślę, że jestem bardzo, bardzo im wdzięczna za to. A jeśli chodzi o ścieżkę jogi, już dość dużo powiedziałam, ale tak pomyślałam sobie, że jakbym miała teraz rozgadać się na ten temat, to ten film trwałby 2 godziny, więc może jak bylibyście zainteresowani, żebym troszeczkę pogłębiła ten temat, bo wszystko to, co Wam powiedziałam, to była pigułka tego, co się wydarzyło, a uważam, że jest to piękna droga, wiadomo, dla mnie może być piękna, ale w jakiś sposób jest inspirująca i pokazuje, jak coś mnie tak prowadziło do tego miejsca, w którym jestem. Więc jeżeli bylibyście zainteresowani taką dłuższą historią na ten temat, to dajcie znać i nagram osobny filmik. I może to zabrzmi banalnie, bo to stwierdzenie jest bardzo często wykorzystywane, ale joga naprawdę zmieniła moje życie i patrząc na mnie, na Sylwię z 2015-16 roku, a na Sylwię teraz, to jestem z siebie dumna.
Wiem, że te wszystkie korzyści, te korzystne zmiany, które we mnie zaistniały, głównie są spowodowane jogą. Więc jeżeli chcielibyście troszeczkę dłuższy filmik, w którym będę opowiadać o mojej ścieżce, to dajcie znać w komentarzu i wtedy Wam nagram kolejny filmik. Co bardziej Cię pociąga w jodze? Sfera fizyczna czy duchowa? Na początku chciałabym powiedzieć, że sfera duchowa, jednak uważam, że zarówno sfera fizyczna, jak i duchowa, ponieważ jest to w jakiś sposób nierozłączne. To, co mnie najbardziej zachwyca, pasjonuje w jodze, to właśnie to, że ona łączy zarówno sferę fizyczną, mentalną, jak i duchową. Na początku, praktykując jogę, widzimy te korzyści płynące właśnie z takiej fizyczności, to, że mamy mocniejsze ciało, bardziej elastyczne. Z czasem zaczynamy zauważać, jak pozytywnie ona wpływa na nasz układ nerwowy, na uspokojenie jego, na zrelaksowanie. A wchodząc jeszcze głębiej, wchodząc w pranayamę, wchodząc w techniki medytacyjne, możemy właśnie zauważyć, że coraz więcej, coraz bardziej jesteśmy obecni w życiu, uważni, jakość tego życia staje się dużo wyższa. Kontakt ze sobą, kontakt z takim swoją taką wewnętrzną mocą. I to jest właśnie to, co mnie najbardziej fascynuje w jodze, że to jest takie połączenie wszystkich tych stref fizycznej, mentalnej, emocjonalnej i duchowej. Czy ćwiczysz coś oprócz jogi? Na przykład trening siłowy. Praktykuję tylko jogę. Moja joga jest jogą funkcjonalną. Bardzo zwracam uwagę na to, żeby było dużo wzmacniania, dużo takiej praktyki mobilnościowej oraz rozciąganie. Czuję, że joga pozwoliło mi naprawdę zadbać o moje ciało, czuję się silna. Nie jest oczywiście, jeżeli patrzymy na ten aspekt aktywności fizycznej, nie jest ona idealna, brakuje chociażby takich ruchów podciągania, przyciągania, więc uzupełniam praktykę jogi ćwiczeniami, które mają właśnie mi zapełnić tą lukę, poprzez jakieś ćwiczenia podciągania się na przykład na drążku.
Opowiedz coś o sobie. Co robi Sylwia, gdy nie nagrywa dla nas filmów? Na co dzień zajmuję się głównie jogą. Prowadzę zajęcia stacjonarne w Szczecinie. Organizuję również wyjazdy jogowe, a w tym roku miałam przyjemność zorganizować pierwszy szczeciński festiwal jogi. Poza tworzeniem praktyk na YouTube tworzę również studio jogi online sylwiayoga.pl. Bardzo ważną częścią mojego życia są również podróże i podróżuję, kiedy tylko mogę. Wy również możecie ze mną podróżować, wykonując praktyki, które dla Was nagrywam właśnie z różnych zakątków świata. A poza tym lubię również fotografię, mimo że robię to amatorsko, ale właśnie podczas tych podróży bardzo lubię fotografować otaczający mnie świat. Jak idzie tworzenie platformy? Kiedy będzie dostępna? Nie wiem, czy tutaj na YouTubie już mówiłam o platformie, ale chyba jeszcze nie. Na Instagramie częściej o niej wspominam. Jestem w trakcie tworzenia swojego studia jogi online. Jest to dla mnie bardzo duże przedsięwzięcie i marzenie w sumie od 2020 roku, odkąd zaczęłam uczyć. Kiedy dokładnie będzie już to skończone, to nie jestem w stanie powiedzieć. Zwłaszcza, że już od jakiegoś czasu mam wrażenie, że jestem już na samym końcu, a czym bliżej, tym mam wrażenie, że więcej powstaje zadań. I nie chcę rzucać tutaj żadną datą, bo po prostu nie jestem jej pewna. Ale czuję, że to już jest bliziutko. Trzymajcie kciuki, żeby to zostało już zakończone jeszcze w tym roku. W studiu sylwiayoga.pl będziecie mieli możliwość praktykowania ze mną. Będą dostępne zarówno pełne sesje jogi, jak i krótsze, tak żeby można było dostosować pod swoje aktualne potrzeby. Będą dostępne sesje pranayamy, sesje medytacyjne i z tych wszystkich praktyk dostępnych w studio będę tworzyła tematyczne wyzwania oraz plany, które pomogą Wam pozostać właśnie zmotywowanymi oraz dzięki tym wyzwaniom będziecie mogli dojść do ustalonych przez siebie celów. Będzie również możliwość przefiltrowania praktyk, tak żeby dostosować, znaleźć dokładnie tą, którą potrzebujecie na dany moment. Będzie również możliwość dołączenia do zamkniętej grupy, w której będziemy się wzajemnie inspirować, będziecie mogli mi zadawać pytania, jeżeli będziecie mieli jakieś wątpliwości, jeśli chodzi o własną praktykę jogi. Jeżeli oglądacie to Q&A zaraz po tym, jak je opublikowałam, wówczas możecie zajrzeć do opisu tego filmu i znajdziecie tam link, w którym możecie zapisać się do Flow Lettera, dzięki czemu dostaniecie najszybciej informacje o tym, kiedy studio jogi online się otworzy. Natomiast jeśli oglądacie te Q&A po jakimś czasie, to również w opisie znajdziecie bezpośrednio link do strony.
Jak motywować się do codziennej sadany? Jak już tylko moje studio jogi online się otworzy, to wówczas zapraszam Was właśnie do niego. Tam będę tworzyła plany i wyzwania, które pomogą Wam właśnie w utrzymaniu tej motywacji do praktyki. Moim zdaniem motywacja jest najczęściej na samym początku, ona pozwala nam coś zacząć, jednak później motywacja poniekąd przekształca się już w dyscyplinę, która za to dyscyplina jest w stanie pomóc nam w utrzymaniu jakiejś praktyki. Mnie ogólnie motywuje to, że czuję korzyści, które odczuwam właśnie po jakiejś praktyce oraz widzenie na przykład efektów. Jeżeli widzę jakiś efekt, dużo łatwiej mi jest po raz kolejny do czegoś podejść. Jednak jest to zgubne, bo czasem nie widać tego postępu. To jest, na swoim przykładzie też wiem, jest to demotywujące i właśnie tutaj wchodzi ta dyscyplina, że mimo wszystko, że na ten moment nie widzę postępu, nie widzę, korzyść w sumie zazwyczaj widzę, ale nie widzę tego postępu, to i tak stawiam się na matę i z czasem, takim ogólnym rozrachunku widzę, że doprowadza mnie to tam, gdzie chcę. W pewnym momencie staje się to dla nas jak mycie zębów, czymś oczywistym. Już nawet nie myślimy o tym, żeby iść umyć zęby, jak nie myślimy o tym, żeby praktykować, żeby gdzieś w ciągu swojego dnia wpleść tą praktykę. Pamiętajcie również, że praktyka nie musi być długa, to nie muszą być godziny na macie. To jest też 5 minut medytacji, 5 minut obserwacji oddechu. To też jest coś, co Was prowadzi do jakiegoś celu lub po prostu pomaga Wam poczuć się lepiej, zajrzeć głębiej w siebie i odnaleźć spokój. Jak rozplanować praktyki w ciągu tygodnia, żeby miały sens? Ile wzmacniać, ile rozciągać? Ulubiona odpowiedź to zależy. Zależy od tego, jaki masz cel, ile masz czasu. Zupełnie inaczej praktyka będzie wyglądała, gdy masz jakiś konkretny cel, chcesz przygotować się do jakiejś konkretnej asany, a inaczej, gdy po prostu potrzebujesz takiej ogólnorozwojowej praktyki. Moim zdaniem 3 razy w tygodniu, jeśli chodzi o praktykę asan, jest super. Takiej 40-minutowej do godziny. I stawiałabym na wzmacnianie, to po pierwsze, na praktyki takie mobilnościowe. No i jedna z tych praktyk może być typowo rozluźniającą, rozciągającą, może być to też relaksacja czy dłuższa medytacja.
Kiedy można przechodzić na poziom drugi, oznaczony dwiema kropkami w Twoich filmach? Do praktyk z dwoma kropkami możecie podejść, kiedy poczujecie, że praktyki z jedną kropką już stanowią dla Was małe wyzwanie. Generalnie ta ocena przeze mnie praktyk bazuje głównie na moich wszystkich joginach, których widzę w moich grupach stacjonarnych, ale mimo wszystko jest to subiektywne. W momencie, kiedy może być tak, że dla jednej osoby praktyka na dwie kropki będzie bardzo łatwa, a inna praktyka na jedną kropkę okaże się bardzo wyzwaniowa, bo na przykład będzie dotyczyła jakiegoś aspektu, jakiegoś miejsca w ciele, jakiejś części ciała, w której ta dana osoba ma najwięcej napięć, więc trzeba to też brać pod uwagę. Spróbuj sobie zrobić praktykę na dwie kropki. Ona nie różni się jakoś bardzo od tych na jedną kropkę. Zawiera po prostu kilka pozycji, może troszeczkę bardziej zaawansowanych, ale ja też staram się dawać modyfikacje, więc spróbuj, zobacz i jeżeli będziesz potrzebować, zawsze możesz wrócić do praktyk na jedną gwiazdkę lub co jakiś czas właśnie wplatać sobie już te na dwie gwiazdki, kropki. Uważasz, że każdy jest w stanie nauczyć się robić szpagat? Ja od dawna się rozciągam i cały czas jest kilka centymetrów do ziemi i nie mogę tego przekroczyć. Tak, uważam, że szpagat jest w stanie zrobić każdy, chyba że ma jakieś takie indywidualne zwyrodnienia w stawach, które uniemożliwiają mu tego typu pozycje. Dlaczego może być tak, że nie widzimy postępu? Moim zdaniem, jeśli chodzi o szpagat, często skupiamy się tylko na rozciąganiu pasywnym, a nie wplatamy w swoją praktykę rozciągania aktywnego i wzmacniania. Moim zdaniem tutaj klucz do tego jest właśnie to wzmacnianie i aktywne rozciąganie. Przede wszystkim dlatego, że jest to dużo zdrowsze i dużo efektywniejsze. Możesz zwrócić uwagę, czy podczas praktyki do szpagatu nie wykonujesz cały czas tych samych asan. Może będzie trzeba troszeczkę zmienić technikę, poprzeplatać właśnie wzmacnianie z mobilnością, z rozciąganiem, tak żeby ta praktyka była bardziej efektywna. Planujesz zorganizować wyjazd jogowy gdzieś dalej, Sri Lanka, Tajlandia? Tak, chciałabym kiedyś zorganizować taki wyjazd, zwłaszcza że i podróże, i joga są moimi wielkimi pasjami, więc połączenie tego byłoby idealne. Na ten moment skupiam się na wyjazdach jogowych w Polsce, tak żeby zdobyć doświadczenie, obyć się właśnie w organizowaniu tego typu wyjazdów.
Ale chciałabym, mam to już w głowie i trzymajcie kciuki, żeby pierwszy taki wyjazd odbył się już w 2025 roku. Generalnie, jeżeli chcecie być na bieżąco z tego typu informacjami, to polecam zapisać się do mojego flow lettera lub śledzić mnie na Instagramie Sylwia Yoga, bo tam na bieżąco informuję o tego typu wyjazdach. Kiedy Festiwal Jogi na Podkarpaciu? Na ten moment skupiam się na Festiwalu Jogi w Szczecinie, bo jest to moje miejsce, tutaj mieszkam i wiem, że Szczecin potrzebuje takiego wydarzenia. Nie myślałam o tym, żeby organizować w innych miejscach Polski tego typu festiwal. Ale kto wie, kto wie. Czy masz jakieś książki do polecenia odnośnie teorii jogi, żeby móc lepiej ją zrozumieć? Bo na przykład to, co mnie zaskakuje, to to, że można być tak niezwykle rozciągniętym przez dynamiczne ruchy, a nie samo rozciąganie statyczne. Rozbiję to pytanie na dwie części. Jeśli chodzi o książki, to mam trzy, które mogę Wam na ten moment polecić. Pierwszą jest Prawda jogi, przewodnik po historii, filozofii i praktyce. Z niej możecie się dowiedzieć właśnie, kiedy joga powstała, jak ona ewaluowała przez te wszystkie lata. Kolejna to Joga, sztuka życia, spokój i równowaga na co dzień. Donna Farhi. Uważam, że ona jest w bardzo taki przystępny sposób napisana i fajnie przedstawia zrozumienie przez właśnie autorkę tej pozycji ośmiostopniowej ścieżki jogi. Jeżeli ktoś jest właśnie zainteresowany głębszym zrozumieniem jogi, to tą pozycję jak najbardziej polecam. I może nie do końca tak typowo o jodze, ale o czymś, co jest bardzo ważne zarówno w jodze, jak i w naszym życiu, to książka Oddech Jamesa Nestora. Mi ta książka bardzo, może nie tyle co zmieniła, tylko bardziej tak, jeszcze bardziej zrozumiałam, jak ważny jest oddech, jak ważne jest to, w jaki sposób oddychamy. Więc jeżeli ktoś jest tym zainteresowany, to polecam. Generalnie książka jest gruba i na początku miałam takie myśli, że jak można tyle słów napisać na temat oddechu, ale uwierzcie mi, że można i jest to bardzo interesujące. A jeśli chodzi o tą drugą część, to nie jest zasługa jogi jako filozofii. Bardziej istotny jest tutaj ten aspekt wprowadzania do praktyki asan, wzmacniania, mobilności, aktywnego rozciągania i to wszystko razem właśnie powoduje, że jogini mają bardzo mobilne i rozciągnięte, ale zarazem silne ciało. I to by było na tyle. Dziękuję wszystkim tym, którzy dotarli do samego końca. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zarówno do tego, co tutaj odpowiedziałam Wam, albo jakiekolwiek inne pytania, to zapraszam Was do sekcji komentarzy. Dziękuję Wam bardzo. Namaste.
Jeśli szukasz dłuższych praktyk, to zapraszam Cię do mojego studia jogi online sylwiayoga.pl. Znajdziesz tam pełne praktyki jogi, wyzwania i medytacje. Niezależnie, czy dopiero rozpoczynasz przygodę z jogą, czy jesteś już osobą praktykującą, ta przestrzeń pomoże Ci odnaleźć spokój, siłę i balans oraz pomoże w rozwoju własnej praktyki jogi.